Hej, cześć, witajcie, z tej strony Foxses. Witam was w szóstym odcinku z naszej serii z Minecrafta, Straszny Minecraft. I tak, ym, zrobiłem sobie tam taką, taki pseudo mini magazyn, powiedzmy. Na razie wszystkie skrzynie są puste. E, wiadomo, tutaj wszystko będzie najprawdopodobniej z cobblestone'a wypełnione, żeby to wyglądało jak taka piwnica. E, tylko że jest problem taki, że nie mam co jeść. A plus jest taki, że mam dużo e, kości. Zawsze sobie trochę zostawię, żebym miał na pieska. I mam e, właśnie tutaj marchewkę. No ale wiadomo, nie może, nie mogą być same plusy, więc minus jest taki, że jestem gałganem i nie mam nie mam wiaderka z racji, że postanowiłem, że sobie zrobię fajne drzwi. No wiadomo, po co komu jakieś, jakieś wiadra, jak możesz mieć drzwi wypasione. Także teraz idę sobie nad jakąś wodę. Najpewniej nad tą tutaj podejdę, gdyż jest ona najbliżej. Spróbujemy. Albo nie spróbujemy, dobra. Nic nie było, jednak nic nie próbuję. Ty. Ty Slenderman gdzieś? No bo pokazały się te znaczki śmieszne. Ale nie, jak ja bym spotkał Slendermana, przecież ja bym się tak obsrał. A taka muzyka była dziwna przez chwilę. Takie, takie bzi, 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 bzi. Najgorsze jest to, że ja kurde serio nie mam. Nie mam żarcia, no. Nie wiem, gdzie ten dziod się chowa w tych krzakach. Ale dobra, robimy... Kurde. Robimy triksa z marchewami. Żeby mieć marchew trochę. Ty! Gdzie idziesz? Hende ho. Właśnie, ty Slenderman od dawna nie atakował. Bylem ja tego nie wykrakał. Od dawna. No póki co nas jeszcze nie naszedł. Ale to chyba dobrze. Tak mi się zdaje. Kurczę, przydałoby się... Przydałoby się ogarnąć wiaderko. Albo w sumie tych zombiaków powybijam trochę, to będę miał z nich jedzenia. O kurde.
Ale się tego respi wszystkiego. Bardzo dużo. Oj, nie wiem, czy nie za dużo. No, ja nie wiem, ty. Uciekaj. Dobra. E, na razie jeszcze jemy te, te zgnite mięska. Póki są. A fajnie, plus jeden mi wyskakuje, jak się healam. Także spoczko. Ym, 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 ym. Tak. A tu są w ogóle drzwi otwarte, ale one są obudowane. Co bym mógł sobie teraz pożytecznego zrobić? Kurczę, chyba wiecie co? Chyba zrobimy wyprawę taką na zasadzie, że ja sobie zrobię kopalnię jakąś, wiecie? Dobra. Zrobimy to tak. Zrobimy, że tu będzie taka pseudo mini farma jakaś zrobiona. Albo tutaj nic nie będzie, albo będzie tutaj farma. I teraz tak. Zrobimy tutaj zejście do kopalni. Mm, dobra, to mi nie jest potrzebne. Ale pierwszy tutaj trochę wkopiemy w to. Dobra, na razie najważniejsze jest to dobrze tu w sumie oświetlić. Tak potrzaskam tutaj trochę tymi pochodniami. E, tak, motyka nie jest nam na razie potrzebna, za to przydałaby się łopata. I zrobimy sobie wyjście jeszcze takie, e, tak jak w poprzednim filmie wam mówiłem, takie ewakuacyjne powiedzmy. Łopata nam się na razie chyba jedna przyda. Tu to możemy sobie pochować, póki co jedzenie jest. Ok, dirta sobie weźmy. Pochodni trochę więcej. A zróbmy jeszcze chociaż te cztery, z tego co już mam tutaj pokrawcone. Ok. A, to jest cień pochodni. Dobra. I... I... I co teraz? I kopiemy się dalej. Dobra, z racji, że tutaj będą tylko takie, można to nazwać futrynami na wysokość. Nie, tu na razie zostawmy to w dircie. Tylko chodzi o to, żeby wysokość była na trzy. Żeby to w miarę spoko wyglądało. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy.
O, coś takiego. I teraz tutaj zrobimy takie, nazwijmy to rozwidlenie. Tutaj też. Cykniemy rozwidlenie. I teraz... Hmm, znaczy jeszcze sobie trochę do przodu wykopmy. Żeby to też nie była taka całkiem klita, wiecie? Ja to najpewniej po tym filmie wszystko zamienię w kobla. Ja bym to zrobił tak, żeby były... Nie wiem, czy tutaj dwie pary drzwi tak robić. Bo chciałbym, żeby było przejście do kopalni i żeby było przejście... A wiem, jak to zrobimy, czekaj. Zrobimy przejście do... Chociaż nie no, do kopalni też zrobimy schodkami. To tak. Yy, powiedzmy, że z lewej strony będzie nasze tam wyjście ewakuacyjne, to nazwijmy. Zaczniemy to już pomału kopać i oświetlać. Dobra. Tutaj będzie dużo kopania na pewno. Naszego wyjścia tajemniczego ewakuacyjnego. O ty! Zamienił się w dirta. Skubaniutki. Ale to też by się przydało w sumie na wysokość trzy. Tylko że... No dobra, tu, tu będą drzwi na to, tutaj będą takie drzwi. Ten korytarz będzie na trzy. Nie będzie na trzy. Zdecydowanie nie będzie na trzy, dobra. Bo tam się potem już zaczyna robić nieciekawie. Zresztą wyjście ewakuacyjne to ma być tylko przejście takie. Trochę to tutaj pokopiemy. I zaraz idziemy tworzyć kopalnię. Myślę, że... Czekaj. Ty, to by było chyba wyjście... Nie, to trochę dalej to zrobimy. Hmm. Troszkę dalej. Możemy tu w sumie zrobić takiego uskoka jakiegoś. Albo tutaj w dół zejście o jedno. Hmm. Jakby to zrobić, żeby to głupio nie wyglądało. Hops, hops, hops. Dobra, nic nie było. Trochę się dalej pokopiemy. Tu jeszcze kilka kratek chociaż.
Wiecie, przydaje się system takich tuneli. A to co? A, to jest takie, takie śmieszne coś. Tu chyba ziemię zakopywałem kiedyś, możliwe. Albo się po prostu tak wygenerowało. Ale tutaj będzie nasze takie super wyjście tajemniczo-ewakuacyjne. A teraz zabieramy się za robienie kopalni. Tu już mamy... <laughs> Fajnie postać dźwięki wydaje. Tu już mamy zrobione takie triksy. No a kopalnię na dół to zrobię na jedną kratkę, powiedzmy. No, bo po co mi w sumie więcej? Chyba żeby to poszerzyć. Poszerzyć to nie poszerzyć tego. Hmm, hmm, hmm. A w sumie ty, po prostu to zrobię zejście takie o. I tyle, i po problemie. Tylko oświetlę tu. Robię zejście. Zombioka słyszę strasznego. Zombioka paskudnioka. Dobra, tu jeszcze zrobimy tak. I teraz tu już będzie szło to tak w dół. To ja wam w sumie z tego zrobię timelapsa jakiegoś, wiecie? Dobra, słuchajcie, e, słyszę non stop pełno pająków nad sobą. To jest dość niepokojące. O, nocka jest. Pewnie temu miliony tych pająków słyszałem. Hmm. Co się gapisz, typie? A, dobra, tam se ziomek zasuwa do nas. Ale ja te pająki słyszałem na dole. Ty, ja mam nadzieję, że on tu jakoś... Chyba tu nie przejdziesz zbytnio, co? Gościu. Ale on jest głośny, ja nie mogę. Toż to się nie da gadać obok niego. Właśnie, kwestia jest taka, że ja słyszę takie dzikie, różne dźwięki.
To, to nie wiem, co to jest. Czy to jest ten typo, czy co to ma być. Ale, ale, ale idę i kopię dalej na dół. Kopię w poszukiwaniu jakichś fajnych rzeczy. W pewnym momencie taki dziwny dźwięk usłyszałem, że myślałem, że normalnie się za mną zrespiło coś. A, i muszę sobie pochodnie wziąć. No tak. No tak. Pochodnie są ważne, bo bez nich może być lipka. Zróbmy sobie ich trochę. A ja mam jakieś brzydkie drewno? Z tego trochę kijoszków też zrobimy. Znaczy brzydkie, no. Ja tam wolę to zwykłe, ale wiadomo, że z tamtego też się budowało coś. Dobra, stack wystarczy. Tu w sumie też sobie na razie pacniemy pochodnie, żeby nam się nic nie zrespiło. O, widzisz? Ja tu gdzieś... Tu gdzieś jest cave chyba. Ale nie wiem. Na razie się kopię w dół. No kurde, jakaś się muzyka tutaj odpaliła. Psychiczno-taktyczna. Nie wiem, co się od Janie Pawla. Ja tylko patrzę, że... Pa, Jezu, ty, ja się boję kopać dalej. Ej, straszne to jest. We tak nie rób, kurde, Minecraft.
To ja do jakiegoś cave'a będę się wkopywał, czy co? Minecraft. Uspokój się. Jaka zadyma jest w tych cave'ach, ty. Nawet ja do cave'a się jeszcze nie dokopałem. To jest najlepsze. Przestało. A jednak nie. O, żelazo. W końcu, no Jezu, ile można się prosić o dokopanie do żelaza. No ale nie mów, że jedno żelazo będzie. Dobra, mamy na wiadro. Halo, dzień dobry. Dobra, nie ma nic ciekawego tu już. Tam nikt nie idzie mnie pobić na razie. Także też całkiem spoko. Ale muzyczka podjudza. Ewidentnie tu jest coś robione z muzyką nie tak. Nie wiem, ty. Klimat taki zbudowała, nic się nie stało na razie. Może i dobrze. Nie chciałbym mieć zawału. No i koniec, koniec kilofów. Idziemy. Hops, hops, hops. Kic, kic, kic. Dobra, przynajmniej nam się poszczęściło, że mamy żelaza na wiaderko. To teraz możemy zrobić sobie trochę taką farmę, powiedzmy. Taka trochę farma. Tylko zaś trzeba... A, miecze mam jeszcze, dobra. Tu w ogóle był ten gravel. Trochę go wykopałem, chyba jeden blok w sumie tylko, także niezbyt, nie za wiele. Nie za wiele. Aczkolwiek teraz najbardziej potrzebny jest nam kilof. Są kijoszki, dobrze. Yy, to tak. Wrzucimy sobie trochę tego. Tutaj pyk. Myślę, że no nie wiem, tak ze trzy. Z trzy kilofy zrobimy. Subcio, subcio. Dobra, mamy kilofy. To na razie wszystko tu wrzucam. Później się po filmie się pobawię trochę w okoblowanie tego, zwłaszcza że mam już kobla w miarę dużo. I w zrobienie yy, tam magazynu, nie? Zrobienie magazynu, dobra. Na razie sobie zrobimy wiodyrko. Ym, kurde, nie mam jak wyjść zbytnio, bo nie mam staminy. Dobra, ty na taką szybką... Szybka akcja. Wiesz, o co chodzi, wariacie.
Dobra. O, lewitujący ten. Lewitujący liść. Nieźle. Nieźle, ziom. Dobra, na dole gdzieś sobie tutaj zostawimy... Chwila, no to będzie tutaj robione. Pstryk, pstryk, pstryk. Zresztą wszystko to i tak zamienię na kobla, to na razie tu damy wiaderko z wodą i idę po jeszcze jedno. Mam nadzieję, że przyniesienie go nie sprawi mi zbyt wiele trudności, tak jak przyniesienie pierwszego. Aby tak było. Oby tak było, no, bez kitu. Squidzik. Squid. Staram się też nie sprintować, żeby, żeby nie ten. Nie, nie, nie zużywać aż tyle energii, wiadomo. O, to teraz tu jak zrobię. O, to mam nieskończone źródełko. Dobra, git. Dobrze, pstryk, pstryk, pstryk. Na jedno. Ło, tą wodę tak słychać. Się zastanawiałem, co to, co to się podziało tutaj, kurczę. A to wodzionka chlupsa sobie. Dobra, tu sobie oświetlimy. Na razie kopiemy wszystko łopatą, jak najdalej się da. Okej. Teraz tak. Tu byśmy to dali na środku. Dobra, jeszcze zrobimy, spróbujemy to zrobić takim, wiecie, takim place'em, bez żadnego jakiegoś konkretnego tutaj wyliczania, że N D U R K F K, coś tam, coś tam, maka paka. Tylko byśmy to tak zrobili, wiecie. Tak survival, survivalowo, you know what I mean. O, gravel. Nie, że tam jakieś takie taktyczne place'y, tylko po prostu tak o, spróbować zbudować. Chociaż wydaje mi się, że mi mniej więcej to wyjdzie. Pstryk, pstryk, pstryk.
Dobra. O, flincik wyleciał. Właśnie, tu przyda się później po, pokopać trochę tych flintów, żeby mieć, kurczę, te. Żeby mieć strzały, bo strzały na tym, na tym jak gdyby trybie, można powiedzieć. Na tej paczce, na której ja gram, to się na pewno przydadzą. Tu jest raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, to tu będzie... W... Źle odmierzyłem? Źle odmierzyłem. Tu będzie woda. Super. A tu będzie farma. Farma, farma. Pstryk, pstryk, pstryk. Pstryk. Pstryk, pstryk. Dobra, śmigamy. Na razie taką, no niby mała, aczkolwiek wiesz, kurczę, no. Mieć, a nie mieć to, to jednak jest zawsze jakiś komfort. Tylko pytanie, czy tu będą chciały marchewy rosnąć, bo nie wiem, jak to tam będzie wyglądać, ale warto spróbować, jak nie, to się najwyżej to y, tą dziurę załata, albo się tu zrobi coś jeszcze innego. Mam nadzieję, że mnie mój zmysł tutaj farmero-ogrodnika nie zawiedzie. Dobrze. Mm, w sumie jest oświetlony całkiem spoko. Teraz tak, weźmy sobie weźmy sobie motykę. Motyka. Marchewy. No i w sumie tyle. W sumie tyle. Nic więcej nam jakoś bardzo do szczęścia nie trzeba. Spróbujmy to posadzić na każdym z rogów. Zobaczymy, czy będą wystarczające warunki. Ogólnie całe to tutaj sobie poletko zaplewmy, czy tam zaorajmy. Łolaj, łoraj pole na traktorę. Wiesz, o co chodzi. Resztę sobie tutaj. O ty. Ale te nie wyskakują. To jest git. Tutaj sobie zrobimy. Dobra. Ja w sumie mam jeszcze troszkę mączki kostnej, także... Oj, sorry, bo się musiałem tutaj poprawić. Yy, także sobie weźmiemy tą mączkę teraz. Spożytkujemy ją jakoś dobrze. Wstaje nowy dzionek.
Super. Dobra, wyrastamy. Pstryk. Tak, żeby całe poletko mieć. W sumie zrobimy tak. Będzie prościej, nie będę się taką taką męczącą tutaj mm, metodą bawił. Dobra, już mamy tego więcej. Ciekawe, czy któreś zaraz z tych na rogach nam wyrośnie. W sumie to możemy zrobić to w miarę tak symetrycznie, żeby też się symetrycznie światło rozchodziło. Okej, spróbujmy tutaj posiać jeszcze. Siejemy, siejemy. A fajnie się te, te shadery zmieniają, jak sadzę. W ogóle tu nie widać, że jest woda, nie? To jest najciekawsze. Ale ona tam jest, ona tam bulka. Dobra, tutaj będzie do przestawienia później yy, nie źródełko, znaczy no, nieskończone źródełko. Mnie ciekawi ogólnie, kurczę, czy tutaj coś wyrośnie z tego. No, będzie trzeba zer- zerkać tam, czy coś wyrośnie. Tu się jak sprawy mają. Bo ty, pana te chmury. Ale dym na chmurach się dzieje. Na tych tam o. O ja. Ty, na bany chopie przyleciał normalnie chłop. Tu jest ten, co strzela, dobra. Małe rozeznanie. Tam się świeci, bo tam byłem. Tam miałem swoją pseudo pierwszą bazę, okej. No nic, no. Ym, tak to będzie wyglądało. W sumie mamy już i tak długi odcinek. Trochę kopania było. Głównie siedzenie w domu, aczkolwiek no, wiecie, trzeba tutaj też to poogarniać, żeby, żeby mieć bazę w miarę fajnie zrobioną. Także co, to będzie na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam wszystkich do subskrybowania, lajkowania, komentowania, wpadania do mnie na streamy. No i co, widzimy się w kolejnym filmie albo na streamie. Trzymajcie się, cześć!